Ja zaobserwowałam u młodszych, może tak w szczególności u tych młodszych dzieci, taką jakąś taką dużą zależność od tego, w jakim stopniu ja, jako nauczyciel, wierzę w to i ufam, że on jest w stanie. I tego oczywiście nie mówisz słowami, nie powiesz, ja nie robię wykładów mu, że wierzę w to, że poznasz wszystkie literki, tylko po prostu to trzeba chyba jakoś tak całym sobą przekazywać. Nie wiem, twarzą, uśmiechem, ale to jest coś niesamowitego, bo teraz już właśnie mamy ile, 5 miesięcy za nami od 1 września i ja teraz mam taki renesans w mojej pracowni z moimi dziećmi, bo w większości te dzieci przeskoczyły taki kolejny etap od takiego właśnie przyjścia i bycia tymi malutkimi jeszcze, przeszły w taki etap, kiedy właśnie, nie wiem, potrafią pisać litery, potrafią. I ja się tym ogromnie cieszę i kiedy one przychodzą i kolejną tam już są w stanie napisać wyraz, to ja po prostu tak głęboko patrzę im w oczy z taką wielką radością, że potrafisz już pisać wyrazy. I ten, no po prostu myślę sobie, że dużo w nas, nauczycielach czy też rodzicach, wiele jest po naszej stronie, gdy my przelewamy ten nasz entuzjazm w nich, bo nie zostawiając ich samych. U mnie na przykład działa jeszcze czasami, często działa coś takiego. Jak chcesz, to zrobię to razem z tobą. Bo właśnie jest trudność, nie może sobie znaleźć. A chcesz coś ze mną razem? Razem. To wystarczy czasami 2 minuty, bo już dalej potrafi samo. Ale właśnie te momenty, w których my głęboko wierzymy i nie udajemy, że wierzymy. My naprawdę wierzymy, że on potrafi, że on da radę i że on jest w stanie jakby to przekroczyć. To ja myślę, że to jakoś indukujemy. Taką, nie wiem, czy do końca to jestem w stanie jakby opowiedzieć, czy bardziej to trzeba mocno przeżyć, ale myślę, że każdy z nas, jesteśmy dorośli, tak? Mamy po 50 lat czy więcej. Ile mamy? A ile potrzebujemy czegoś takiego, że ktoś się ucieszy z tego, co robimy. Że ktoś... I wtedy jesteśmy w stanie więcej, nie? Że...
Wydaje mi się też, że tak a propos, ty mówiłaś jakby uwierzyć w to, że on potrafi, też jakby spowodować w tej sytuacji, <laughs> kiedy komuś się nie chce, znaczy nie chce się uczyć, znaczy nie chce się uczyć, znaczy nie chce albo wykonać jakiegoś polecenia, albo czytać rzeczy, albo poznawać rzeczy, których nie do końca jakby chce poznawać.
Mhm. Mhm.
Ale Jakby dla mnie, według mnie, jedną z recept dla mnie jest taka, żeby zatrzymywać się na tych pytaniach, które tak naprawdę to dziecko ma. Bo na przykład mam taki przykład z dzisiejszego dnia. Z jednym z chłopców rozmawiałem i jakby, ale żebyśmy my byli jak najprawdziwsi. Nie, że my wiemy też, tylko dla nas jest rzeczywiście ciekawe, bo wtedy nawet nie dlatego, że to ciekawe, bo zawsze pasjonowaliśmy się, dlaczego Ziemia się obraca, ale gdy na przykład był ruch obrotowy Ziemi, rozmawialiśmy o ruchu obrotowym Ziemi z jednym z chłopców, to on zapytał, no ale w końcu dlaczego ta Ziemia się obraca? Bo to na tym globusie, na tej osi to jest takie proste, no bo się obraca, no bo ma oś i się obraca i się kręci, no ale że kręci się już tyle czasu, prawda, jakie są i że jak wiele rzeczy wynika z tego, że ona się kręci, to jest coś pasjonującego, ale co jest najważniejsze teraz? Że nawet ja jako partner w tej rozmowie tego chłopca przypominam sobie, że to jest bardzo trudne pytanie i bardzo głębokie. I sam mówię szczerze, że do końca sprawia mi trudność wyjaśnienie ci tego. Razem z tobą szukam ci miejsc, w których to może być, w którym możesz tym być zainteresowany, i nie, ale uwaga, ale ja znajdując to miejsce, przynajmniej ja jestem zainteresowany i stwarzam powoli taką atmosferę tego, że w tym nie chce mi się uczyć, jak stawiamy sobie pewne pytania, to jakby razem z mniejszym, większym bólem jakby dociekamy, dlaczego tak jest i szukamy odpowiedzi na pytania, które naprawdę nas dręczą, bo może nie chcemy się czegoś uczyć, bo naprawdę nie potrafimy sobie postawić żadnego ważnego pytania, które rozwiązywałaby ta kwestia.